Witam, witam Państwa bardzo serdecznie. Kamila Kapciak, Stowarzyszenie Centrum Młodzieży Arka, lokalny lider i koordynator projektów na terenie powiatów radomskiego, przysuskiego, lipskiego i iłżeckiego. Skąd moja obecność tutaj? Może na początek powiem, że po raz pierwszy występuję przed taką publiką, więc jest mi niezmiernie miło. Do tej pory pracowałam z młodzieżą, z, ze szkołami średnimi, gimnazjum, więc to też jest mój pierwszy raz, więc bardzo proszę o wyrozumiałość za, za jakieś potknięcia. Od razu powiem, że jestem lepszym praktykiem niż teoretykiem, więc postaram się mówić no, tak, jak umiem najlepiej. Drodzy Państwo, od dziesięciu lat działam w trzecim sektorze. Animuję lokalną społeczność do działania i zachęcam przede wszystkim młodzież do tego, żeby działali jako wolontariusze, zaczynali od wolontariatu i przez to zdobywali doświadczenie i, i uczyli się tego wszystkiego po to, żeby później było im łatwiej, żeby pokazać, że działalność społeczna jest ciekawa, inspirująca i dzięki temu można zdobyć doświadczenie. Na początek chciałabym opowiedzieć o Arce, o tym, co robimy, skąd jesteśmy i, i dlaczego działamy w Radomiu. Stowarzyszenie Centrum Młodzieży Arka powstało w, tak naprawdę w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Narodziło się na bazie Katolickiego Centrum Młodzieży, które powstało Po, na, na osiedlu piętnastolecia po restauracji Romantyczna kiedyś, która z romantycznością miała niewiele wspólnego, a właściwie e, chyba nic. E, stał budynek, miasto nie za bardzo wiedziało, co, co ma z tym zrobić i, i stwierdzili, że przekażą to e, na klub młodzieżowy. E, wtedy mm, założyciele, Parafia Matki Bożej Miłosierdzia i, i księża, którzy tam byli, postanowili stworzyć miejsce, które będzie dla młodzieży i gdzie będą pracować z młodzieżą. Tak powstało Katolickie Centrum Młodzieży, no ale katolickie trochę młodzież odstrasza i tak naprawdę zaczęli przychodzić tam wszyscy. Na początku w większości była to młodzież oazowa, no ale później zaczęli przychodzić wszyscy, Z, każde, z każdej grupy społecznej tak naprawdę. I w dwa tysiące drugim roku powstało stowarzyszenie. Stowarzyszenie, które istnieje i działa do dziś. Od dwa tysiące piątego roku jest organizacją pożytku publicznego, więc zbiera jeden procent na, na działalność. Co jest misją stowarzyszenia? Przez wiele lat udało nam się wypracować takie hasło pasja plus działanie równa się skuteczne pomaganie. Naszą misją jest przede wszystkim szeroko pojęta działalność na rzecz dzieci i młodzieży, ale także studentów, również dorosłych. Teraz od dwóch lat coraz poważniej otwieramy się na seniorów. Zaczynamy promować również wolontariat seniorów, ale przede wszystkim skupiamy się na dzieciach i młodzieży, na działalności edukacyjno, edukacyjnej, kulturalno-oświatowej, wychowawczej, profilaktycznej, społecznej i charytatywnej. Pomagamy rodzinom, uzdolnionym dzieciom, przyznajemy stypendia, ale też w, wspieramy inicjatywy lokalne poprzez program Działaj Lokalnie, który dzięki środkom Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności może być realizowany nie w Radomiu, ale w gminach w powiatu radomskiego, iłżeckiego, przysuskiego i lipskiego. Przede wszystkim chcemy wyrównywać szanse rozwoju społecznego. Programy, które realizujemy, głównie wolontariat, który od dwutysięcznego roku tak naprawdę stał się, był budowany. Tylko wolontariat w takim kontekście, że my przygotowujemy młodych ludzi, przede wszystkim młodych ludzi, do tego, żeby działali społecznie. Nie tyle na rzecz organizacji, co poprzez organizację pomagali innym ludziom. Pomagali w D P S-ach, w przedszkolach, w rodzinach zastępczych. Taki bardzo szeroko pojęty wolontariat, niekoniecznie tak, jak to widzą inne organizacje, bo zazwyczaj słyszy się, że jeżeli organizacja ma dużo wolontariuszy, to jest